Kolejne mecze w eliminacjach do Mistrzostw Świata 2026 już za niedługo. Jan Urban podał nowe powołania do reprezentacji Polski, a tam m.in. powrót Roberta Lewandowskiego oraz Kamila Grosickiego. No ale czy po powrocie Roberta Lewandowskiego uda nam się awansować w ten mundial? Ostatnie mecze graliśmy bez Roberta, no i poszło nam jak poszło. Ale jak to będzie, zobaczymy to oczywiście w dzisiejszym odcinku. W symulacji na modyfikacje na wszystkie reprezentacje, tak się prezentuje grupa. Niestety są tutaj praktycznie wszystkie reprezentacje, ale nie ma ani Litwy, ani Malty, więc musiałem tutaj dać reprezentację na takim samym poziomie gwiazdkowym, czyli mamy tutaj dwie jakieś zastępcze, oczywiście jest także Holandia oraz Finlandia. Pokażę Wam także teraz już skład. Tak prezentuje się nasz skład, jest Robert Lewandowski z powrotem, wszystko się tutaj oczywiście zgadza. Czy wyjdziemy takim składem? Ciężko powiedzieć, bo jest to nowy selekcjoner mimo wszystko, więc dużo się jeszcze tutaj tak naprawdę może zmienić, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W pierwszej symulacji przesymulujemy sobie mecze tak jak zwykle, czyli będziemy przechodzić do wyniku, a w następnych symulacjach już będziemy niektóre mecze oglądać takie w całości, jeżeli chodzi o te takie warcaby jakby, więc przejdźmy do pierwszego meczu, Polska kontra Finlandia i tutaj wygrywamy. Walta, Zieliński, Zieliński, Cash, Niken oraz Lewandowski, czyli dwóch kapitanów reprezentacji Polski z bramkami, więc to jest oczywiście najważniejsze, a jeżeli Tobie, drogi widzu, takie odcinki się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz podbicie tego filmu, bo to na pewno mi pomoże. No i co? Kolejny mecz Polska-Holandia, czyli mecz, który kiedy ja to nagrywam za kilka dni, kiedy wy to możliwe dzisiaj albo jutro, więc zobaczymy. Holandia kontra Polska, a wynik to 3-2, Lewandowski, Xavi Simons, Memphis Depay, Lewandowski, Memphis Depay. Na ten moment chyba Memphis nie dostaje już powołań do reprezentacji Holandii. Nie wiem, jak to wygląda ten moment, no ale mniejsza z tym. Tutaj mecz, który uznajemy, że jest to meczem z Litwą albo Maltą. Reprezentacja na takim samym poziomie i tutaj 3-2 Szymański, Frankowski oraz Lewandowski z bramkami, więc są także ważne 3 punkty, więc na razie 6 punktów po trzech meczach, co jak na nasze dzisiejsze standardy nie jest takie oczywiste. Kolejny mecz, tutaj załóżmy, że to jest Malta, bo są dwa kolory jak z tamtej flagi. 1-0, więc tutaj Polska by no nieźle przegrała mecz akurat, nie ma co się oszukiwać. Więc no teraz czas na mecze chyba rewanżowe, dokładnie, Polska na miejscu czwartym. Więc nie wiem, kto jest na drugim w takim razie, więc Polska kontra Finlandia, wygrana 3-1, Szymański, Szymański, Slisz oraz Pohjanpalo z bramkami. Na meczu z Finlandią ja sam będę, więc ciekawe, czy ktoś z Was też będzie o tym meczu. No, wydaje mi się, że kilka osób może się tam przejść. Tutaj mecz rewanżowy z Ala Maltą, wcześniej przegraliśmy, tutaj wygrywamy, Piotrek Zieliński z golem oraz Mati Cash, więc jest to dziewiąty chyba nasz punkt w tym odcinku, nie 12, bo wygraliśmy także z Finlandią, jesteśmy na miejscu drugim, no i teraz mecz z kolejną słabszą reprezentacją, więc jaki tutaj będzie wynik? 4-0 Zieliński, Szymański, Lewandowski, Szymański, więc tutaj coś ewidentnie musiało chyba przeskoczyć, bo są 3 punkty dla reprezentacji Polski, jesteśmy na miejscu pierwszym na ten moment. Jak to jest możliwe? I mamy 3 punkty więcej od Holandii, jak to wygląda z bilansem bramkowym? No jeżeli nie przegramy 4 bramkami z Holandią, no to zajmiemy pierwsze miejsce, no ale czy tak się uda?
Tego nie wie, jak to się mawia, nikt, więc Polska kontra Holandia i wynik tego meczu to 2-1 dla Polaków, Szymański, Zieliński oraz Xavi Simons, więc zajęliśmy pierwsze miejsce w grupie, a to wiemy nie jest aż tak bardzo oczywiste. Zobaczmy sobie to. Pierwsze miejsce 18 punktów, 6 wygranych, 0 remisów, 2 porażki, Holandia 12 punktów, Finlandia 4 punkty, to jakby ta Malta też <laughs> trzecie miejsce zajęła, to byłoby zbyt mocno, wiemy, że w rzeczywistości jest to już niemożliwe. No i tej według symulacji Polska za wodzą Jana Urbana i z powrotem Roberta Lewandowskiego zajęłaby pierwsze miejsce, więc tak to wygląda w pierwszej symulacji. No zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w symulacji numer 2. A więc tak, symulacja numer 2, tutaj jeszcze dodałem kilku zawodników, którzy będą podczas tego zgrupowania, więc skład się na razie mocno tutaj nie różni. Urbański chyba nie jedzie, więc tutaj myślę, że Zieliński prędzej będzie grał na tej pozycji. I tutaj możemy dać Kubę Modera, no, który gra już jednak w tej nowej lidze, więc powinien radzić sobie lepiej. Frankowski także wątpię, że w pierwszym składzie. Matty Cash dostał powołanie, więc powinien on oczywiście grać. No i dajmy sobie oczywiście tutaj Kamila Grosickiego, który wraca do kadry, bo to jest także ważne wzmocnienie. Zakończył karierę reprezentacyjną, a gra znowu, więc to nie zdarza się rzadko, co prawda. No więc ten mecz możemy na początku sobie przesymulować, no bo tutaj nikogo nawet przez to, że nie ma licencji nowej drużyny nie interesuje. Szymański, Szymański oraz Lewandowski, więc w pierwszym meczu Polska zdobywa 3 punkty. No i mecz z Finlandią oraz Holandią będziemy sobie tak symulować, a taki mecz właśnie nadchodzi, więc symulujemy mecz, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało pod względem bramek w tym meczu. Więc zaczynamy. Widzimy, ładnie wygląda ta modyfikacja pod względem tego tła tutaj, więc na granatowo Holandia, na biało oczywiście Polacy, więc jestem bardzo ciekawy, jak to tutaj będzie wyglądało. No wcześniej raz nam się udało wygrać, raz przegraliśmy z Holandią, ale zajęliśmy i tak pierwsze miejsce, więc to było dla nas najważniejsze. Tutaj widzimy, Polska oddaje strzał, no i teraz rzut rożny dla reprezentacji Polski, no ale nic z tego rzutu rożnego chyba zbytnio nie ma, no bo bramka także nie padła i teraz Holandia wychodzi z kontratakiem, ale Polacy szybko odbierają piłkę i wracamy teraz my w kontrataku. Na razie posiadanie piłki jest dosyć wyrównane. My oddaliśmy dwa strzały na bramkę, Holandia jeszcze ani jednego. Gramy oczywiście u siebie, ten mecz chyba dopiero w październiku albo w listopadzie zagramy z Holandią u siebie. Polska po raz kolejny atakuje, Robert Lewandowski, ale piłka zostaje odebrana, no i Holandia leci teraz w kontratak. Czy będzie tutaj strzał? Jest strzał, 1-0, Xavi Simons strzela gola, trzeba to pominąć, no bo no nie chcemy oglądać, jak tracimy bramki, prawda? Za dużo się już tego naoglądaliśmy w ostatnich latach, no ale Polska może teraz tutaj wleci z kontrą, no i uda się jeszcze ten mecz odwrócić. No i oczywiście sprawić, że Polska wygrała, no bo to jest najważniejsze tutaj. Nic się nie dzieje cały czas, ale może, no nie, tracimy piłkę i nie ma rzutu rożnego, czyli od własnej bramki rozpocznie reprezentacja Holandii.
No i tak się zakończy też prawdopodobnie pierwsza połowa, wynikiem 1-0, no chyba że nie, koniec pierwszej połowy, więc Dumfries z kontuzją, ale gra cały czas. No i Polska przegrywa 1-0, ale my zaczynamy, więc liczymy cały czas na chociaż remis. Teraz my w kontrataku, Robert Lewandowski przy piłce, 1-1, Nikola Zalewski, nie Zieliński, tylko Nikola Zalewski z golem, więc jest remis w 58 minucie, a to jest bardzo ważne wydarzenie. Nie ma co się oszukiwać, więc udaje się zremisować. No i co? Jak to się śpiewa? Jeszcze jeden, jeszcze jeden i może się uda wygrać nawet ten mecz. Chociaż teraz Holandia atakuje, ale udaje nam się dobrze tutaj wyjść, ale jeszcze nie mówmy hop. Rzut rożny dla Holendrów i czy uda im się coś z tego zdobyć? No nie, Polska będzie zaczynała od bramki, więc to teraz nerwowe 25 minut, ale miejmy nadzieję, że jak najbardziej dla nas pozytywne. I Holandia teraz broni, Łukasz Skorupski chyba jest pierwszym bramkarzem, więc on broni, ale pod względem statystyki już troszkę dominacji Holandii tutaj widać. No więc teraz my wychodzimy z kontrą, Robert Lewandowski, no nie ma do kogo zagrać, zagrywa tutaj ładnie na skrzydło, to jest chyba Matty Cash, ale no niestety odbijamy się od ściany, no i cały czas widnieje remis, który dla nas de facto może być naprawdę czymś ważnym w tej symulacji. Odbieramy piłkę, no i 7 minut do zakończenia tego meczu. Zobaczymy, co się jeszcze wydarzy, oby głupio nie stracić bramki i punktu. Broni Łukasz Skorupski, świetny mecz, zobaczmy jaką ma on ogólnie ocenę. 7-0, więc to nie jakaś najwyższa, nie ma tej gola, piłka obok bramki, więc mamy jeden punkt, no chyba że z tej kontry uda się coś strzelić, niestety Holandia odbiera i oni rozegrają ostatnią akcję w tym meczu, 2 minuty doliczone, więc zobaczymy, jak to się dalej potoczy i w doliczonym czasie Memphis Depay strzela na 2-1. No i tyle z tego naszego jednego punktu, no. Frajerstwo, jak to się mawia, więc no niestety w takim oto sposobie przegrywamy. Teraz mecz z Holandią, ale drugi dopiero przesymulujemy tak normalnie. Tutaj 3-2 wygrywamy, Moder, Świderski nie trafia karnego, Lut, Zieliński, Szymański z czerwoną kartką oraz Zieliński z golem, więc mamy 3 punkty kolejne, więc no znowu 6 punktów w 3 meczach. No tego meczu to oczywiste, że nie będziemy normalnie symulować w pierwszym meczu bez Szymańskiego, ale powinniśmy wygrać. Wygrywamy Lewandowski, Zieliński, Zieliński i Lewandowski nie trafia karnego, no ale kto jeszcze nie wie, to w symulacji praktycznie nie da się trafić karnego, jeżeli się symuluje. No i teraz Polska kontra, nie pamiętam już jaką tutaj reprezentację to zastępowało, Zieliński, Lewandowski, więc znowu dwóch kapitanów. No i na razie tylko jedna porażka, a Holandia wygrywa dosyć pewnie swój mecz w tej rewanżowej serii. Lewandowski, Szymański oraz, no tyle w sumie, dwie bramki, więc znowu Finlandia także zdobywa 3 punkty, więc no teraz dwa najcięższe mecze przed nami tak naprawdę. Jesteśmy na miejscu drugim. Najwięcej bramek po Memphis Depay oraz Zieliński, więc mamy tyle samo punktów co Holandia, no więc tutaj mecz z Finlandią będzie dla nas najważniejszy. No więc przejdźmy tutaj do tej symulacji, do jakiej wam oczywiście obiecałem. No i na niebiesko Finlandia, na biało Polska, pierwszy strzał reprezentacji Finlandii w tym meczu. No my tutaj musimy wygrać, nie możemy tego meczu przegrać, bo to jest tak naprawdę cały czas możliwość wyjścia z pierwszego miejsca w tej symulacji, więc oby nam to się oczywiście udało. No czy tak będzie, no to Wiemy, jak to bywa. Teraz Polska przy piłce, Robert Lewandowski niestety obok bramki albo w słupek nawet trafił i nie ma gola. I teraz wracamy z kontratakiem, przy piłce to jest prawdopodobnie tak Szymański, Lewandowski, Szymański znowu przy piłce, strzał, więc na razie atakujemy dosyć mocno, ale czy to coś nam da więcej? No to zobaczymy. Teraz przy piłce Finlandia, dośrodkowania jakieś będzie? Prawdopodobnie tak. No i broni Skorupski, więc Skorupski, ale no musimy zobaczyć sobie statystyki. Mamy mniej posiadania piłki od Finlandii, o dziwo. Nie wiadomo czemu tak, no ale najwidoczniej tak musiało być. Teraz Finlandia atakuje, 1-0. Kalman, no i szczerze mówiąc, mi się już odechciało oglądać tego całego. Przejdźmy do wyniku. Kalman z bramką, więc no niestety prawdopodobnie teraz straciliśmy nawet to drugie miejsce. Czy się nie, cały czas jesteśmy na miejscu drugim. No ale jeżeli Finlandia wygra, to awansuje na drugie miejsce, no więc znowu musimy liczyć, że wygramy z Holandią. Znaczy to jest możliwe? Tego nie wie nikt. Remis, Gravenberch, Grosicki, Zieliński, Brobbey, o Grosicki, ale Grosicki z golem, więc tutaj akurat na plus z tym powrotem do reprezentacji. Więc zobaczmy, czy zajęliśmy miejsce, chociaż które daje nam baraż. Mamy baraż 16 punktów, 5 wygranych, 1 remis, 2 porażki, no więc podobnie jak ostatnio, tylko ostatnio było 6 wygranych i 2 porażki bez remisu, no więc co, no co by nie było w tej symulacji, tak byśmy kwalifikacje zakończyli na takim etapie, żebyśmy cały czas mieli szansę awansować. Za pierwszym razem bezpośrednio, za drugim z barażach z drugiego miejsca, więc to zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praniu. Napiszcie, co sądzicie oczywiście o tych powrotach do reprezentacji, no i co, słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale, do usłyszenia i cześć.